Jakbym ja się śmiał, jakbym ja się strasznie śmiał, rzeczywiście cóż bym ja wyczyniać mógł. Gdybym, dajmy na to, miał, gdybym tak powiedzmy miał, oprócz jednej pary drugą parę nóg. Gdybym ja miał cztery nogi, dwie długie nogi, dwie krótkie nogi, to bym ja mógł, Boże drogi, raz być wysokim, raz niskim być. Ja mógłbym w cyrku występować, forsę w portfel chować, ach, co za raj. Ja mógłbym tańczyć do obłędu trzy miesiące z rzędu, bo wciąż bym tańczyć mógł na innej parze nóg. Gdybym ja miał cztery nogi, to mógłbym mężom przyprawiać rogi. Mąż by mnie nie mógł złapać wcale, bo miałbym stale dwie pary nóg. I jeszcze mógłby człowiek pohulać, bawić się, ululać, jak mur by stał. Już by nie stawiał chwiejnych kroków, nie leżałby w rynsztoku, bo cztery nogi nie, to nie są to co dwie. Gdybym ja miał cztery nogi, to miałbym kłopot, co z nimi zrobić. Każda miałaby wymogi, a buty drogie to straszna rzecz. Więc naprawdę cztery nogi to byłby luksus, cokolwiek drogi. Więc jeśli człowiek jest ubogi, muszą dwie nogi wystarczyć mu.